W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak nagłośniłem imprezę ogrodową. Ja jestem D J Matias i zapraszam na film. Więc to jest sprzęt, który zabieramy dzisiaj. Yy, mamy tutaj ten kontroler, który już widzieliście yy, na yy, niejednym odcinku czy live'ie. Tutaj czegoś, czego jeszcze nie widzieliście, mikser Soundcraft U I dwanaście. Tutaj mamy przeróżne yy, kable, czy to właśnie X L R-y, patchcordy, czy do zasilania, mikrofon. Za reprodukcję wysokich, średnich tonów odpowiada D B Technologies B-Hype dziesięć. Yy, I na dole mamy za reprodukcję niskich tonów odpowiada yy, Alto yy, T S dwieście dwanaście S. Więc myślę, że zestaw całkiem solidny, połączony właśnie yy, będzie tymi rurami. Jesteśmy już na miejscu. Tutaj będziemy się rozstawiać ze sprzętem, więc generalnie dostaliśmy tutaj zasilanie, jeszcze sobie internet podciągnąłem, żeby był tak w razie czego. Tutaj mam skrzynię ze sprzętem. No i generalnie powiem wam, że zapowiada się całkiem fajnie. Tutaj stąd ciągnę internet, tam zasilanie i teraz będziemy to wszystko rozkładać. Mała zmiana planów. Przenosimy te nagłośnienie w te miejsce. No bo tutaj jest słońce okropne, a teraz też jeszcze jest, ale jak już będzie tak bliżej godziny osiemnastej, to już może aż takiego słońca nie będzie, znaczy na pewno, no bo tam jest zachód. I tak, generalnie dlaczego? Po prostu ja tego interfejsu audio nie mogłem w ręce, w, w rękach utrzymać. Po prostu tak się tutaj wszystko nagrzewa, laptop to samo. Zaraz nie będą klawiatury dotknąć, więc przenosimy się w tamte miejsce.
The sound of the underground. The sound of the underground.
Three. Three. The sound of the underground.
Więc większość rzeczy na dziś mamy już zmontowane. Mamy tutaj nasz zestaw nagłośnieniowy. Tutaj jest nasz mikser, aktualnie po przeniesieniu. No myślę, że będzie duża korzyść. Yy, tutaj będzie, jak już wcześniej wspomniałem, komputer i kontroler Pioniera. Tutaj będzie kamera, żeby dla was nagrać najlepsze momenty. Yy, więc co w ogóle ma podłączone? Tu będzie podłączona kamera yy, do miksera, żeby, żebyście słyszeli muzykę. Tutaj jest podłączony głosik, w zasadzie do subbas, to dopiero do niego góra. Tu mamy podłączony interfejs audio w tym miejscu. Kurczę, znowu bym się poparzył. Ten interfejs audio, audio. Tutaj jest podłączony, tutaj jest podłączony mikrofon. I jeszcze oprócz tego dojdzie właśnie mikser do tych złączy. Mamy już kontroler, laptop elegancko na pudełku postawiony. I patrzcie, już tutaj mamy sporo inputów zapełnionych. Jeszcze ten. I jeszcze tutaj mamy też sporo ethernetów zapełnionych także. Więc no cóż, zobaczymy. Jeszcze muszę po pendrive skoczyć.
Out in the street, they call it murder.
I travel to L A, to L A, to L A. Party started. Get this party started on a Saturday night. Everybody's waiting for me to arrive. Sending out the message to all of my friends. We'll be looking flashy in the Mercedes Benz.
Heavy on the S S O. Loyalty over royalty. You know the vibe.
Whooped it. I'm outside of some movie. Huh. Blue cheese. I swear I'm addicted to blue cheese. Huh.
I can't take no more.